They risked it all to fight for freedom.
Czwarty dzień nowenny, dziewiętnastego grudnia. Pan Jezus cierpiał przez całe życie. Ból mój przed obliczem moim jest zawsze. Psalm trzydziesty siódmy, osiemnasty werset. Przygotowanie. Od chwili, w której dusza Pana Jezusa została stworzona i połączyła się z Jego ciałem, stał przed oczyma Zbawiciela straszliwy obraz cierpień, jakie miał ponieść dla zbawienia ludzkiego. To też ów śmiertelny smutek, jaki ogarnął Pana Jezusa w ogrodzie oliwnym, Zbawiciel z miłości ku nam odczuwał już od pierwszych chwil swego życia, a my jakże się odpłaciliśmy za tak wielką miłość, może chłodem, niewdzięcznością. Rozważ, że w owej pierwszej chwili, w której dusza Pana Jezusa została stworzona i połączona z Jego ciałem, Ojciec Przedwieczny oświadczył swemu Synowi, iż ma umrzeć dla odkupienia świata. Wówczas stan, stanął przed oczyma Zbawiciela przerażający obraz cierpień, które miał znieść dla ludzkiego zbawienia. Ujrzał wtedy wszystkie trudy, zniewagi, ubóstwo, jakie go czekały, tak w Betlejem, jak i w Egipcie i Nazarecie. Ujrzał wszelkie cierpienia, jakich miał doznać w czasie męki, biczowanie, cierniem koronowanie, przybicie do krzyża, cały smutek, wewnętrzne uciski i opuszczenie, w jakich miał dokonać życia na Kalwarii. Abraham, prowadząc swego syna na śmierć, nie uprzedził go, co go czeka, gdy wstąpił na górę, żeby nie sprawić mu boleści. Ojciec Przedwieczny chciał jednak, aby jego Syn wcielony, mający zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej za nasze grzechy, znosił ustawicznie wszystkie cierpienia, jakie go czekały przez całe życie naraz. To też ów smutek, jakiego Pan Jezus doznawał w ogrodzie oliwnym, smutek, który wystarczał, by go pozbaw- by pozbawić go życia. Smutna jest dusza moja aż do śmierci.
Czuł nasz Zbawca od pierwszej chwili swego istnienia. Już wówczas żywo odczuwał i znosił ciężar wszystkich boleści i zniewag, jakie go czekały w przyszłości. Całe życie naszego Odkupiciela, wszystkie lata, jakie spędził na ziemi, były więc latami cierpień i łez. Ustało w boleści życie moje, a lata moje we wzdychaniu. Psalm trzydziesty, jedenasty werset. Jego boskie serce nie miało ani chwili wolnej od cierpienia. Czy czuwał, czy spał, zawsze miał przed oczyma ów przerażający widok, który zadawał jego duszy większe cierpienia niż zda- zadały męczennikom wszystkie katusze, jakie znosili. Męczennicy cierpieli, lecz wsparci łaską cierpieli z radością i zapałem. Pan Jezus zaś cierpiał, lecz cierpiał z sercem przepełnionym boleścią i smutkiem, a jednak zgodził się na to wszystko z miłości ku nam. Świadomość cierpień, jakie Pan Jezus miał znosić przez całe życie, sprawiała mu nieustannie mękę i tym straszliwym, lecz wzniosłym męczeństwem najsłodszy nasz Odkupiciel rozpoczął swe życie. Tym niechybnym znakiem miłości Pan Jezus okazał, jak bardzo ludzi miłuje. O słodkie, łaskawe, kochające serce Jezusa! Już od pierwszej chwili swego istnienia byłoś pełne goryczy i smutku. Nikt Cię nie pocieszał, nikt z Tobą nie współczuł. Wszystko, mój Jezu, znosiłeś, aby zadość uczynić za męki i smutki, jakie mnie za moje grzechy w piekle czekały. Byłeś pozbawiony wszelkiej pociechy, by mnie zbawić, mnie, który odważyłem się opuścić Pana Boga i odwrócić się od Niego, aby zadośćuczynić swym nędznym pożądliwościom. Dziękuję Ci, zbolałe i kochające serce mego Pana, składam Ci dzięki. Współczuję z Tobą szczególnie dlatego, żeś tyle wycierpiało z miłości ku ludziom. Oni zaś nie okazali, nie okazali Ci wzajemności. O miłości Boża, o niewdzięczności ludzka, ludzie, ludzie, popatrzcie na tego maleńkiego, niewinnego baranka. Pogrążony w smutku zadośćuczyni sprawiedliwości Pana Boga za zniewagi, jakie go od was spotkały. Patrzcie, jak się modli, jak wstawia się za wami do swego Ojca Przedwiecznego. Patrzcie na to maleńkie dziecię i otoczcie je swą miłością.